Yo, siemanko, z tej strony Kacpereson dziewięćdziesiąt dziewięć, to jest widzowie kolejny odcinek i dzisiaj widzowie reagujemy na odcinki, e, widzowie reagujemy na odcinki e, Skibidi Toilet Multiverse, sezon pierwszy, wszystkie epizody. I tutaj, bo to jest jakby takie, to jest po prostu Skibidi Toilet, tylko że to jest podróba. Czekajcie. O, to jest widzowie, tylko, to jest widzowie Skibidi Toilet, tylko że podróba jakby. I tutaj inne rzeczy się dzieją i w ogóle i tak dalej, nie? Więc widzowie, zobaczycie sami, więc widzowie, ja już nie przedłużam, lecimy. Dobra, mamy tutaj dwóch tytanów. Mam tego nawet. Tutaj. To był chyba taj, to był Titan Cameraman, chyba sobie go. Czy oni go zainfekują? Co? Ej, no nie, ej, on... Ej, on się... Ej, on się chyba zabił, bo on wiedział. W sensie nie, on się nie, no na pewno się nie zabił, no od takiego czegoś by się zabił. Ale możliwe, że on się zabił dlatego, że on wiedział, że on będzie nad nim panować i po prostu wolał się zabić, żeby, żeby, żeby jego ciało ich nie, i Skibidi Toiletom jakby nie pomagało, czy coś w tym stylu, wiecie. Jakby. O kurczę, oni mają lasery jak G-Man jakiś. Normalny. Jak polecieli. Oni, on go, oni go gonią, ale nie no, Speakerman nie da rady z nim, z tym tytanem. No, co to jest? Wow, to są zegary! Ej, ja nie wiem, jak ja mam ich... Zegar mam? <laughs> Zegary meny, be, dobra, widzę, będę ich nazywał zegary meny. Jakiś zegarek dał. Rolexa chłop dał. To bardzo dobrze. To jest chyba ten, ten duży taki, co na przykład jest głośnik. O! Uuu, dawaj! I... On coś robi, co on robi? Czas zatrzymuje? On czas zatrzymał. On czas zatrzymał. Aha, czyli wszyscy, którzy mają właśnie te zegarki, oni są na to odporni, tylko że mam na, ma, miejmy nadzieję, że właśnie Skibidi Toilety nie dostaną tych zegarków, bo wtedy to będzie totalna masakra, nie? I oni im bomby podkładają. Jak oni stoją. <laughs> Co to za było? Patrzcie to, widzowie. Czekajcie, nie to. No. Patrzcie, czekaj. Patrzcie to, widzowie. <laughs> Tutaj, co to jest w ogóle? Widzowie, co to ma być? Dobra, y, lecimy tutaj. O, zegar. Zegar man. O, i w-, oni wybuchną chyba. Tak, wybuchną. Patrzcie to, jak wybuchnęli. Wow. <laughs> Jak zawsze łapka w górę musi być.
Dobra, mamy kolejny, kolejną część. Co to jest? O, jakiś duży gigant. O, ktoś zatrzymał coś jeszcze. Aha, i on z nimi chodzi, bo może jakby było za dużo tych skibidi toiletów albo za większość, no to może ktoś by mógł mieć za mały zegar, żeby to zatrzymać. I on teraz zatrzyma. Ale to z nimi łatwo wtedy będzie. Ogólnie, mega łatwo. Wystarczy na przykład tego bossa, jak o ile tutaj jest w ogóle w tych częściach na przykład G-Mana, albo tego doktorka, to czy tam, nie wiem, nie wiem, jak, czy to jest, nie wiem, co to jest, kto to jest w ogóle, jak go nazwać. Mogą go zatrzymać i po prostu na przykład, nie wiem, podłożyć im z tysiąc bomb i oni nie żyją po prostu. Nie no, może aż tysiąc nie mają, ale ogólnie na przykład by wytworzyli jakąś mega taką mocną, mega dużą bombę i po prostu by im podłożyli to. I bo potem by cofnęli i by wybuchli, wybuchli te, te, te... Dobra, dawaj. Dobra. Mamy tu. On coś, coś ten, on, on nie mógł ten, on chyba nie mógł zatrzymać czasu. Czyli oni po prostu mogą w jakimś czasie dopiero to robić, oni tego nie mogą w nieskończoność. Aha. <laughs> Ej, ale fajny beat. Ło, co to jest w ogóle? A to jest chyba baza tych zegarków, tych yy, zegarów menów. <laughs> Tych zegarów menów. Ja jestem ciekawy, co jest. Ja jestem ciekawy, czy będzie tytan tych, tych zegarków. Na pewno musi być tytan. Mu, oni muszą chociaż w jakichś, w jakichś częściach nowych, albo po prostu stwo- na pewno musi pojawić się tytan zegar, nie? O, dzwoni. O, tu jest nawet ten kościotrup, kościotrupny z tam jakiejś części, pamiętacie? Nie wiem, jaka to była część, pięćdziesiąta któraś chyba. Nie wiem. Jakaś to była. Oj. Czas. Nie. Kto teraz? Skibidi Toilet cofnął czas? Czy kto teraz? Wow. Wiedziałem, że będzie tytan. I on, jak y, będę go na, na razie nazywał, bo sam nie wiem, jak on się nazywa, będę go nazywał, widzowie, y, Tytan, y, Tytan Zegarman. <laughs> Widzowie, to będzie Tytan Zegarman. O. Wszędzie zegarek. Jakiś pistolet. Ma ammo.
Chłopie. Ej, chłopie, co ty chcesz mi zrobić? Ale on jest... Myślę, że on jest większy od tamtego. Ej, kto jest od niego prawie większy? O! Co to jest jakaś rura? Wow, jaki zielony teraz. Czy to nie wiem, co to. Co jest? No, a ja wiem, co to dało. To chyba nie, że zatruł się, tylko że on mógł nad nim teraz kontrolować. On strzeli w tym G-Manem. W G-Mana albo w tego doktorka. I ja. Ej, to by było cud, nie? To właśnie tak to będzie. Lepszego teraz. Jak Titan Cameraman tak ten. Tak zrobił. Raz. Tylko że to było w oryginalnych częściach. O, i ryj, i ryj ma ten doktorek. Takie. Chłopie, on ma taki armor, że nic nawet nie robisz. O, on wyłączył te lasery chyba, on tych laserków nie ma, teraz on jetpacków wszystko mu wyłączył. Tylko jedynie co to oczy ma. Tak, o Jezu, doktorek go trzasnął teraz. Co to jest? Aha, aj, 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 zabił go. O, ale dostał bombę. Uuu. Ja, co chłop robi? A tam leci... Czekajcie. Weźcie to. To jest Titan Cameraman? Oj. Patrzcie, widzę, to jest Titan Cameraman. On jest za nim, tylko że on jest... Tak, no bo patrzcie, tu w oku lecą skibidi toilety. Nawet widać głowę i oni z nim lecą, a to jest tak, on ma młot, więc to jest Titan Cameraman. A dodatkowo, w ogóle to on jest chyba zainfekowany, bo on ma nawet takie niby... Ale to bardziej jakby ze, z, z, on by był po stronie zegarów, no ale zegary są po stronie kameramenów, więc nie wiem. Ale patrzcie, tu on ma żółte te, nie? Oczy i tutaj żółte te zamiast yy, tego. Zamiast niebieskiego. O, znów to samo zrobił. Nie, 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 co nie, nie. O! Co jest? Co chłop robi? Zniknął. A co się stało z Titanem Cameramanem? Co to jest? Aha. A co to jest? Czekaj. Sobie? Eee, reklamy, panowie, na łeb.
Wróciłem, tato.
Czekajcie, widzowie.
A to są chyba nowe części jakieś. Tak, czekaj, to jest od niego? Tak, to są jakieś... Dzień temu, dobra, widzę, mamy tutaj są jeszcze jakieś części. Wow. Ile kup tych części ma, widzowie, co to jest? Dużo ma tych części dosyć. Czekajcie, widzowie, bo jaką my teraz oglądamy? My chyba oglądamy... O Jezus, co to jest? O Boże. Ale nie my, widzowie, bo my tylko mieliśmy tamto obejrzeć, nie? Więc tego już nie oglądamy, widzowie. Widzowie, może kiedy indziej. Widzowie, bo to mieliśmy tylko obejrzeć. A to co to? A dobra, bo to... Aha, to jest drugi sezon. Dobra, to lecimy, widzowie, drugi sezon. Właśnie o tym... O tym właśnie mówiłem. Dobra, patrzcie, on... Ten duży ten... Nie wie o co... Nie wiem, co się dzieje. On nie wie, co się dzieje. Widzowie. Jeszcze ten sezon y, obejrzymy i koniec odcinka. Widzowie, kończę odcinek. Y, trzeciego nawet sezonu chyba nie ma. No nie, nie widzę nigdzie trzeciego sezonu. Co to, co to jest za jakiś magnes? Nie! On to, on go rozwalił. No to mu chłopie, no to ci nic nie da. To jest... Tytan, wiedziałem. No to dawaj, teraz się bij z nim, no. On ma ich ten, no ta, on ma ich zamienionych, czy coś w tym stylu, wiecie, zainfekowanych. <laughs> No, delejcie go, a nie te... O kurde. Zainfekuj jeszcze tych, to i git będzie. Albo te, tego dużego też możesz zainfekować, jak dasz radę. O ile nie wiem, ile maksymalnie może zainfekować. No on tu pewnie się... Dobra, lecimy dalej. Wow, strzela do ciebie, dobra, dawaj. Oj. Co jest? Jezu, nie znam tego. Właśnie, a co ze Spidermanem? Dasz radę z tym zegarem. Dawaj, wow, co ma tutaj coś, nie wiem jak to nazwać, cokolwiek. Dawaj go! Urazuj. Musimy go uzyskać, tak! Teraz mu wywalę tego... Nie będzie problemu, od razu wszystko jest zamieniony. O, jak ładnie jest. Ej, czyli jednak Titan, kameraman jest mocniejszy od tego, od tego e, Titan Zegarman. Zegarman, jak to brzmi. Jest chyba mocniejszy od niego, o jednak nie.
Przecież ty go zabijesz zamiast go odmienić, chłopie. Aha, bo on tego! A, no to jednak dobrze zrobił. Ale no, no i teraz trzeba go wziąć. No właśnie. On się pewnie... On, on się pewnie... Aha, czyli jednak przyszło się to, co było. Chyba. Co jest? Co to jest w ogóle? A co ma... Jak oni jeszcze go przejmą, co to będzie jeszcze lepiej? Nie! Wow, o kurczę, co? Nie. A ja myślałem, że dobrze było. <laughs> Dobrze w nim tak. Aha, i oni go zaniesą teraz i go, i, i, go zamienią. No i fajnie. O, Speakerman teraz wypływa chyba. Tak, Speakerman jest, no. Co to jest za... Ty wy nie cza-, nie tańczcie, kurczę. Ja nie wiem, oni tego tytana wzięli, a te se tańczą, ty. O! Aha, to nie ty, to ten... Messi something? Co? Co to? Ale se, co to jest? Co to jest nasza baza, czy co? To jest baza... A oni tu byłem chyba tego... Co? Aha, Tytan T V Man, y, nie Tytan T V Man, tylko T V Man normalny go to zrespanił, oj. Ale oni go, oni go naprawią. I właśnie animo... O Jezu, reklamy. Ej, ale właśnie widzowie, nie mogli... Nie mogli go ten? Oni nie mogli, oni go mogli przecież ten. Jezu, Fortnite, no wiem, no wiem, że jest nowa mapa, to stara mapa i wiem, że jest nowy update. Dobra, dawaj, no, no. Czyli oni... Ja już nie... <laughs> Co to jest? To jest ten... Zegar... Z, z, y, Zegar Woman, o, Zegar Woman. O, tak, tak powiemy. Zegar Woman. I ona chyba go naprawi. A, no właśnie, ale oni nie mogli, wiecie, cofnąć czasu, żeby on się naprawił, chyba że oni nie mają takiej możliwości. Też nie wiadomo jest, ja nie wiem, jak to za bardzo chodzi. Ale to się fajnie widzowie ogląda. Naprawdę. Dobra, mamy. O, kapeluszek mu dają oczywiście. Naprawili go. Żółwik. Tron. To jest ich znacznik właśnie ten. O kurczę, no tak. O, ty lepiej mogłeś mu tego nie pokazywać.
Da. <laughs> Napluł na niego, czy co? Co, co on teraz zrobił? Dark Speakerman, a, spalił go. E, aha. Chłopie, no. Lepiej gadaj coś tam. A nie, kurde, śpiewać coś z K B D, z K B D, z K B D. O, chyba mu mówi wszystko. On, on mu pisze wszystko teraz. Tam. A nie wiem, co, co oni robią. Oni chyba próbują teraz zlokalizować właśnie bazę toaletów. O! A to jest chyba z perspektywy tego na... Jaka Titana to jest perspektywa? To jest Titana kameramena, ale czy to jest kameraman, to jest z perspektywy Zegara. Titana Zegaramena. Bo ja nie wiem teraz. Co to jest? Co oni robią? Trzęsienie ziemi, pomocy, uciekajcie. Tak to potoczy sprawę, jak będziesz to oglądać, logicznie. A nie, to nie, myślałem, że to... Co to jest? Co oni mają za... Ja. Co, oni to teraz naprawią? Nie, chyba. Są jakieś... Get ready for your next mission. A, nie wiem, nie, nie znam, nie wiem, co to jest. Dawaj, leć. Podbijać świat. Jak on, ma, my mamy trzech tytanów, dwóch tytanów zajętych. Czyli łącznie czterech tytanów oni teraz mają. A my mamy jednego, jedynego tytana. A no tak, te kurde, czy coś jak tam. Śrubmeny. <laughs> To ten tytan jeszcze brakuje. O, właśnie ten, do te, ten tytan. Jeszcze oni. I mi się wydaje, że ten tytan będzie taki mocny, że ich dwóch tam zwali, nie? No. Aha. O. Czyli, ale nie te toalety za to po prostu lecą.
Jo! Wiedziałem, że musi być tytan, nie? Wiedziałem, musiał być to tytan. Musiał po prostu. Ile on ma w ogóle subskrypcji? Bo... Wow, prawie pięć milionów. Wow. Oni mają w ogóle głośników tego, speakermanów. Co to ma być? Chyba może oni chcą na tego, na tych tytanów. Na, na tytanów. O, Speakerman przyleciał. Poleciał. Oni się pod ziemią po prostu poruszałem. Dobra, widzowie, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach.